Cześć, siemanko, witam na kanale Napęd na Motoryzację. Dzisiaj prezentujemy Wam filmik, taki test na samym silniku elektrycznym. Rozgrzaliśmy tutaj samochód w trybie sport, naładowaliśmy akumulator do prawie pełna, co zresztą widzicie teraz na filmiku. I teraz jedziemy po prostu wolną jazdą właśnie tutaj na silniku samym elektrycznym. Jak sami widzicie, mamy tymczasowe spalanie 0,0, jak również spalanie od zatankowania, czy tutaj od zresetowania dokładnie, mamy tutaj 0,0. I zobaczymy, jak to będzie się dalej utrzymywało i na jak długo wystarczy nam naładowany silnik elektryczny. Jak sami widzicie, z prawej strony nam tutaj ubywa tego naładowania akumulatora, uznajmy. Chociaż jedziemy po takim bardziej pagórkowatym terenie, nie jest on równy czy też z górki. Jak sami teraz widzicie, załączył nam się silnik benzynowy, nadal mamy spalanie 1 litr.
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways 100 of times with the same soul. But do you ever try to path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You run, try, roll your mind. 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 Seeing all the water in familiar eyes, doing the things they know. Talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But do you ever try to path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You run, try, roll your mind. You run, try, roll your mind. You run, try, roll your mind. You run, try. You run, try.
Jechaliśmy teraz z góry, więc sami tutaj widzieliście, mieliśmy cały czas ładowanie akumulatora. Lekko nam się podładował akumulator i spalanie z 4,1 zmalało do 3,0 litra na 100 km.
Jak widzicie, mamy tutaj teraz połączenie silnika elektrycznego z spalinowym i tutaj mamy w przedziale Eco spalanie tymczasowe 10 litrów 9, a średnie na przejechane 7,3 km 4,1.